Witajcie serdecznie. W tym filmiku, jak widzicie, mamy dość trudny logarytm do rozwiązania. Ale zanim zaczniemy, musimy ustalić dziedzinę. Wiemy, że podstawa x kwadrat minus 1 ma być większa od 0, zatem rozpiszmy to sobie ze wzoru skróconego mnożenia, że x minus 1, x plus 1 większe od 0, czyli oznacza to, że x należą od minus nieskończoności do minus 1 i suma od 1 do nieskończoności. Dodatkowo liczba logarytmowana, czyli x plus 1 ma być większa od 0. No, oznacza to, że x ma być większy od minus 1. Jak połączymy to z tym pierwszym wyliczeniem, wynika z tego, że x mają być większe od jedynki, bo tylko ta część nam się spina w tych dwóch warunkach. Zatem wiemy, że x muszą być większe od jedynki. <clears throat> Następnie zapiszmy z definicji x kwadrat minus 1 do potęgi 1 druga równa się x plus 1. Możemy to obustronnie podnieść do drugiej potęgi, żeby się pozbyć tutaj pierwiastka. I mamy x kwadrat minus 1 równa się x plus 1. Zapytacie mnie, dlaczego tutaj nie ma wartości bezwzględnych, znaczy w sensie po lewej stronie. Ponieważ gdy podnosimy no może inaczej, gdybyśmy podnosili takie wyrażenie do kwadratu, to by nam wyszło coś takiego. Tak? Ale w związku z tym, że wiemy, że podstawa logarytmu nie może być liczbą ujemną i podnosimy do kwadratu liczbę dodatnią, czyli kwadrat liczby dodatniej jest nadal dodatni. Nie musimy tego brać wartość bezwzględną i traktować to raz jako liczbę dodatnią, raz jako liczbę ujemną, tylko zawsze jest dodatnie, więc po prostu tak to wygląda. Następnie należy podnieść tę stronę do kwadratu. X kwadrat minus 1, x kwadrat plus 2x plus 1. Obustronnie odejmijmy sobie x kwadrat. Przerzućmy 2x równa się Minus 2, x równa się minus 1, to jest nasz wynik. Sprawdzamy z dziedziną. X mają być większe od jedynki, zatem w tym zadaniu jest brak rozwiązań, brak pierwiastków, brak xów spełniających po pierwsze dziedzinę i po drugie po prostu to równanie, ten logarytm. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, co o tym uważacie, no i nie zapomnijcie oczywiście o lajkach. Zapraszam do następnego filmiku, ostatniego już tej serii. Mam nadzieję, że Wam się ta seria podobała. No i tyle.